I drugi zestaw zadań. Popatrzmy na to równanie, co tu zrobimy. Najpierw zrobimy porządek. Po lewej stronie zobacz, co zrobimy. Dodamy sobie x, po prawej dodamy sobie liczby. 4x minus 6 to jest ile? Minus 2x plus 7. I po prawej stronie siomi z tym. 5 dodać 4 to jest 9 minus 4x. Teraz mamy x po obu stronach, musimy uporządkować. Pamiętasz, przerzucam x na tą stronę, gdzie jest ich więcej. Gdzie jest więcej xów? Po lewej stronie. Mówisz, 2 jest mniejsze od 4. Nieprawda, bo tu mamy minus 2, a tu mamy minus 4. Minus 2 jest większe od minus 4. Pamiętaj o tym. To są liczby ujemne. Trochę inaczej na to trzeba patrzeć, więc będziemy się pozbywali tej minus 4. Dodając w takim razie 4x do obu stron. Dodajmy i zobaczysz, jak ładnie wyjdzie. Dodajmy te 4x do lewej strony i te 4x do prawej strony. Minus 2x plus 4x to są 2x na plusie, a po prawej zostaje nam ładnie 9. Czyścimy teraz stronę x-ową. Najpierw się pozbywamy liczby, odejmując tą liczbę od obu stron, czyli minus 7. Odejmijmy 7 od lewej, odejmijmy 7 od prawej. Po lewej zostanie nam 2x, a po prawej 9 odjąć 7, 2. I pozbywamy się teraz mnożenia przez 2 przy x. Dzieląc obie strony przez 2. 2x dzielone przez 2, 2 dzielone przez 2. Ciach, ciach, x, ciach, ciach, 1. I to nasze rozwiązanie. Następne zadanie. O, popatrzmy, tutaj mamy coś takiego ładnego w mianowniku, czyli co? Pozbywamy się mianownika, mnożąc obie strony przez tenże mianownik, czyli mnożymy obie strony przez to, co znaleźliśmy w mianowniku. Proszę uprzejmie, mnożymy. Lewą stronę mnożymy. O, wymnożona. I prawą stronę mnożymy. Po lewej się skróciło, zostało 3x minus 1, a po prawej trzeba wykonać to mnożenie, czyli 4 razy 3x to jest 12x, 4 razy 2 to jest 8. No i teraz sytuacja już taka, do której się przyzwyczailiśmy, x po obu stronach, po prawej jest ich więcej, więc te z lewej trzeba zabrać, więc od obu stron odejmujemy 3x. Odejmujemy od lewej i odejmujemy od prawej. Po lewej zostało minus 1, a po prawej 12 odjąć 3 to jest 9. I ósemeczka. Czyścimy prawą stronę. Najpierw z ósemeczki. Minus 8 od obu stron. Minus 8 od lewej.
i minus 8 od prawej. Po prawej zostaje 9x, a po lewej minus 9. Czyścimy nadal prawą stronę, bo przy niej jest x, z czego? Z mnożenia przez 9. Oczywiście dzieląc obie strony przez 9. O, tutaj to zrobię. Lewa strona dzielę przez 9 i prawa strona dzielę przez 9. Po lewej stronie się skraca i wychodzi na minus 1, po prawej też i po prostu jest to x, czyli x równe minus 1 jest naszym rozwiązaniem. Następny proszę. Czego się pozbywamy? Mianownika, czyli czwórki, a więc mnożymy obie strony przez 4. Proszę bardzo, mnożymy lewą stronę przez 4 i prawą całą stronę przez 4. Po lewej się skróciło to, co właśnie chcieliśmy, żeby się skróciło. Został sam licznik, a po prawej trzeba wymnożyć. 4 razy 3x to jest 12x, 4 razy minus 2 to jest minus 8. No i teraz standardowa sytuacja. Po jednej i po drugiej stronie są xy, przy czym tu po prawej jest ich więcej, więc zabieramy te 5x z lewej strony. Jak? Odejmując minus 5x od obu stron. Odejmuję od lewej i odejmuję od prawej. Po lewej jak odjąłem zostało mi 6, po prawej jak odejmuję 12 odjąć 5, to ile to jest? No 7x. Czyszczę teraz prawą stronę. Najpierw się pozbędę minus 8, dodając 8 do obu stron. Dodaję do lewej, dodaję do prawej. Po prawej zostaje 7x, a po lewej 6 plus 8, 14. Czego się pozbywam? Przy x stoi razy 7, czyli obie strony dzielę przez 7. Proszę bardzo. Lewą stronę dzielę przez 7 i prawą stronę dzielę przez 7. Jedna siódemka, dwie siódemki, czyli 2 po lewej. Tu się skraca do jednego i zostaje x, który jest naszym wspaniałym rozwiązaniem. Next one. No naprzód, naprzód. O, znana sytuacja sprzed iluś tam przykładów. Musimy się pozbyć obu tych mianowników. Przypominam po raz kolejny, że można w pierwszym kroku pomnożyć przez 2, w drugim przez 3, albo od razu pomnożyć przez 6, który jest wspólną wielokrotnością akurat 2 razy 3. No to jedziemy. 6 razy x przez 2 dodać 6 razy x przez 3 równa się 6 razy 5. Skracamy. Jedna dwójka, trzy dwójki, czyli 3 razy x z tego pierwszego. Jedna trójka, dwie trójki, czyli 2 razy x z tego drugiego. No a po prawej 6 razy 5, wiemy, że to 30. Dodajemy 3x, dodać 2x, to jest 5x, równe 30. I musimy się tego 5 razy pozbyć, dzieląc obie strony przez 5. Dzielimy 5x przez 5 i 30 przez 5. I co nam wychodzi? Po lewej stronie x, a po prawej 30 przez 5, 6. I fajne rozwiązanie gotowe.
I przedostatni przykład. Najpierw co tu zrobimy? Najpierw poporządkujemy, żeby nie robić za dużo naraz, choć można by, po kolei. Najpierw sobie wymnożymy. Nie próbuj robić, bo tu już można by po prawej robić porządek, ale spokojnie, bez darcia kłaków. 3 razy 5x to jest 15x. 3 razy minus 2, minus 6. Resztę na razie przepisuję i się nie irytuję. A, dziwne, bo mi się co mi się zrobiło? Zrymowało. Zrymowało. Dobra, nieważne. Jedziemy dalej. Teraz jak już pierwszy krok porządkowania wykonałem, czyli wymnożenie, teraz zacznę porządkować. O, proszę bardzo. 15x plus 4x to jest 19x minus 6. Po prawej. 9x minus 2x to jest 7x i to minus 6. O, i teraz już skończyło się porządkowanie, możemy zacząć wykonywać kroki rozwiązywania, bo na razie te dwa kroki to było porządkowanie. Co zrobimy? Standardowa zagrywka. Po obu stronach jest x, po lewej jest więcej, więc usuwam ten z prawej, więc odejmuję od obu stron 7x. 19x minus 6 minus 7x i od prawej strony też odejmuję 7x. 19 odjąć 7x to jest 12x nam po lewej stronie zostanie. Po prawej x się zniosą, zostaje nam samo minus 6. Teraz się pozbędziemy towarzyszącemu lewej strony, gdzie jest x, minus szóstki, dodając szóstkę do obu stron. Dodajemy do lewej strony i dodajemy do prawej strony. Po naszej lewej stronie poszło do śmieci minus szóstki, bo się zniosły, zostało 12x, a po prawej stronie, co my tutaj mamy? Minus 6 plus 6, minus 6, a tutaj zobacz, tak patrzę, że mi wynik nie wychodzi, bo z tego plusa ja w pewnym momencie przy przepisywaniu zrobiłem minusa. Tu jest plus, plus, plus i plus. Łosiu 1, jak mogłeś tak zrobić, czyli o, tego tu wycieramy. Mamy 6 plus 6, 12. Ja pamiętam, jaki jest wynik i coś mi tu nie wychodziło, bo wyszłoby 0, gdybym ten minus tutaj miał, ale jego nie ma. Tfu, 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 nie ma. O, teraz już przypomniałem sobie o tej pomyłce przy przepisywaniu i mamy 12x równe 12, czyli się pozbywamy mnożenia przez 12, dzieląc obie strony przez 12. Dzielimy obie strony przez 12. Już każdy widzi, jaki będzie wynik, ale wykonajmy to, żeby być poprawnym do końca. No jaki jest wynik po skróceniu? Tu 1, tu 1, tu 1, tu 1, czyli x równe 1 jest naszym przedostatnim rozwiązaniem. Hura! Dobrze, że ten błąd wychwyciłem, bo znów byście się ze mnie naśmiewali.
I robili mi różne miłe uwagi. Dobra, co teraz zrobimy najpierw? To samo co poprzednio. Też najpierw uporządkujemy, czyli wykonamy te mnożenia. Mnóżmy. Ktoś by mógł tutaj próbować innej drogi na skróty. Broń, Panie Boże, powolutku. To nie jest łapanie pcheł. 5 razy 2x, 10x, 5 razy 3, 15. Lewa strona gotowa. 3 razy 4, 12x, 3 razy 1, 3. Minus 2 razy 3, minus 6x. Minus 2 razy 2, minus 4. Pierwszy krok porządkowania gotów. Tu po lewej nic się nie da zrobić, ale po prawej zobacz, mamy 12x minus 6x, to jest 12 odjąć 6 to jest 6. Napiszmy sobie to ładnie, 6x. I teraz mamy 3 odjąć 4, to jest minus 1. Lewą stronę przepisuję, bo tutaj nic nie zdziałałem. O, i z takiego brzydactwa po uporządkowaniu zrobiło się takie już ładne, eleganckie równanie. Atak następuje teraz na to równanie. Co najpierw? No x na jedną stronę. Po prawej jest mniej, więc z prawej usuwamy, czyli odejmujemy 6x od obu stron. Odejmuję od lewej i odejmuję od prawej. Po lewej 10x odjąć 6 zostają 4x. Po prawej się zniosły, zostało minus 1. Teraz się pozbywam tej piętnastki, odejmując 15 od obu stron. Od lewej odejmuję i od prawej odejmuję. Po lewej zostało 4x, a po prawej minus 1 minus, minus 15. Człowieku, jak możesz wpisywać od razu to, co ma wyjść na końcu? Tu jest minus 15 i tu ma wyjść minus 16 właśnie. O! Widzę, że palce wyprzedzają mózg. To niedobrze. Czego się pozbywamy teraz? Mnożenia przez 4. Dzieląc obie strony przez 4. Dzielmy zatem 4x dzielone na 4 i minus 16 dzielone na 4. Czwórka się skraca, zostaje x. Minusa przepisuję, 16 na 4. Ile to jest? Tabliczka mnożenia podpowiada, że 4, czyli x minus 4 jest naszym ostatnim rozwiązaniem. Koniec tego zestawu. Kto chce, może zobaczyć następne dwa zestawy dotyczące ułamków.